Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kolejnym odcinku. I dzisiaj propozycja od Mateusza, Mati Drapie. Bardzo dziękuję za propozycję. I jest to taki pomysł na odcinek zatytułowany Relaks za piątaka. Taki pomysł dał mi Mateusz. Będzie jeszcze druga część. Relaks za yy, dychacza. O tak. A jakie zdrapki tam Mateusz zaproponował, to się okaże. Zobaczycie, jak będziecie oglądać. Dzisiaj mamy relaks za piątaka, czyli krzyżówka za pięć złotych, X L, owocowa eksplozja i super linie. I chyba od tych linii zacznę. Do Mateusza na kanał serdecznie zapraszam, polecam. Kanał fajny, zdrapkowy. Super linia numer czterdzieści pięć. I drapiemy. Rower i krab. Rowerek i krabik. Tak ustawię, żeby było widać. Rowerek jest. Rowerek, rowerek. Kraba nie widzę. Teraz dzwon i sakwa. Tu jest dzwonek, dzwonek. Sakwa i dzwonek. Kolejne to popcorn i rolki. Rolki tu widziałam. Rolki, rolki. Tu jeszcze był dzwonek. I tu są rolki. Popcorn przegapiłam, czy nie było? Nie widzę. Teraz leżak i korona. Leżak, korona. Nie ma. Balony i parasol. Jest parasol. Parasol, balony. I tu baloniki. Teraz ptaszek i podkowa. Ptaszek, podkowa, podkowa, ptaszek, ptaszek i podkowa. Teraz piłka i słoneczko. Tu jeszcze był ptaszek, tu słoneczko.
Piłka, słoneczko, tu piłeczka, tu słoneczko. Moneta, klucz, moneta, klucz, klucz. Teraz arbuz i księżyc. O, księżyc daj linię. Arbuz i księżyc. Tu jest księżyc, tu jest księżyc, tu jest arbuz. I tu są dwa arbuzy. I tu jeszcze arbuz. Klapki i cytryna. Klapki, cytryna. Ja pamiętam i zawsze będę pamiętać, <laughs> że Mateusz mi daje zawsze szczęśliwe propozycje. Oprócz tej urodzinowej rywalizacji, którą mieliśmy, no to był taki jedyny wyjątek, gdzie tam właśnie Biedronka i Gwiazdka, gdzie tam właśnie nic. Tu jest Gwiazdka. No, które, która była dla mnie właśnie taka dosyć słaba, ale ogólnie to, no tu piąteczka. Ale ogólnie takie inne miksy, jak mi proponuje Mateusz, to wiem, że zawsze takie wychodzą szczęśliwe. Także tu już piąteczka jest, wkład piętnaście, bo chyba nie mówiłam. Teraz robimy sobie owocówkę. I w owocówce szukam arbuza i wiśnie. Arbuzik jest. Tu są wiśnie, arbuz, wiśnie, arbuzy. I jeszcze tu arbuzy. Kolejne to jest brzoskwinia i cytryna. Tu jest brzoskwinka, tu cytrynka. Brzoskwinia, cytryna, cytryna. Brzoskwinia, brzoskwinia, brzoskwinia. I chyba wszystko. Teraz melon i pomarańcz. Tu są pomarańcze. Tu są melony. I najwyżej później znajdę. Figa i awokado. Tu jest awokado.
Figa, figa. I tu jeszcze awokado. Zdrapki rzeczywiście relaksujące. Ja lubię te długie, czasochłonne. Jabłko, gruszka. Jest gruszka, jest gruszka. Tu jest jabłuszko. Tu są gruszki. Jabłko i gruszki. Kolejne to kokos i winogrono. Tu jest winogronko, kokos, kokos, kokos. Tu jest kokos, winogrono, winogrono. I jeszcze tu są kokosy, ale wszędzie coś blokuje. Dwa ostatnie owoce, czy odblokują jakąś linię? Truskawka i banan. Tu jest banan, tu jest truskawka, blokuje ananas. Truskawka, truskawka, banan, banan i banan. Ananas, y, karambo. Tu jeszcze był kokos, ale tu linii nie ma. Z W Y, czyli owocówka pusta. I już dawno niewidziana u mnie krzyżóweczka X L. Tak, żeby było całą widać. Z numerem trzydzieści pięć, a z numerem trzydzieści dziewięć była owocowa. trzydzieści pięć. Szukamy. Szukamy literki R. Ale ja to sobie zmienię. I trochę Was zbliżę jednak. Szukajcie ze mną i jak coś zgubię, to krzyczcie. Może usłyszę. <laughs> Bo to tak czasami właśnie bywa, jak się drapie i się blisko na to patrzę, to się w oczach mieni. R. Z drugiej. W bonusie jest liceum. Tu jest R. Tutaj. Oj, to się ślizga. Chyba długo leżały. R, R. Dobra. Najwyżej później poszukamy. Teraz literka L. Jest tutaj. Nie no, jeszcze muszę zmienić. No czym ja mam drapać taką L? Tu jest L. Tu, tu.
Tu L. I po drugiej stronie L tu. Dobra. Kolejna literka to będzie O. Tu mamy oko, czyli występuje O razy dwa. Logopeda też występuje razy dwa. I po drugiej stronie literka O. O przeważnie jest tak często i tak dużo jak literki A, także to jest bardzo fajna literka, lubię ją. Zawsze trochę się tego podrapię. Kolejna litera to jest litera A. Litera A. Tutaj też trochę podrapiemy. A, A. Ja to przeważnie takie krzyżówki drapię sobie do kawy. Poza kamerą. No nie tylko do kawy, a tak ogólnie dla, dla relaksu. Bo nie piję tych kaw aż tak dużo, ale właśnie te zdrapki fajne są na taki odpoczynek, relaks. Ale mamy propozycję, to drapiemy. Jeszcze jest bardzo fajna ta propozycja zadychacza. To też zobaczycie, jak kupię i nagram. No, wydaje mi się, że powinno się pojawić niebawem, może i jutro. Tak, żeby to propozycje Matiego poszły jednym ciągiem. Teraz literka T. Genetyk. Literka T jest tu. Literka T tutaj. Turystyka. Tutaj jest T. Chyba wszystkie. Kolejna to jest I. No to mamy w bonusie I. Powiem Wam, że w tych krzyżówkach yy, za dziesięć złotych częściej mi się tworzy bonus niż w tych za piątkę. Te za piątkę to są takie szczególnie uparte dla mnie. Tu mamy I, tu mamy I, tu jest mim. No ale trzeba próbować. Trzeba próbować do skutku. I tu chyba będzie ostatnia już literka. dwa, cztery, sześć, osiem. Nie, jeszcze będzie jedna. W. Czy my mamy W w ogóle? Po drugiej stronie mamy wybuch.
Wybuch. Dobra. I ostatnia tutaj to literka C. Jest tu ojciec. Tu jest C. Diecezja. I tu jest literka C. Tu jest cis. Wybuch i racuch. Dobra, kolejna to już z drugiej strony będą literki, drugi rządek, to będzie N. Tu mamy ceremonię, genetyka, Kain, dren i tu mamy sen, Dublin, nos. Dobra. Kolejna to G. Tu jest G, tu jest G i po drugiej stronie mamy rygor i tu jest niezdrapane R. Dobrze. Kolejna. Kolejna to Z. Tu mamy F S, diecezja i po drugiej stronie Z jest tu i tu. Teraz literka P. Literka P jest tu i tu. I druga strona. Jeszcze ja nie mam żadnego wyrazu. I tu jest P. Mamy M. To może ten bonus się stworzy. Literka M. Ceremonia. Tu było P. Po drugiej stronie literka M jest tutaj mim. Pierwszy wyraz. Mim. I więcej M nie ma. Kolejna literka to Y. Genetyk.
Turystyka Bytom. Ryba. Tu jest Y. Kolejna literka to J. Tu jest J. O, mamy wyraz Jan, bo nie zdrapałam A. Dobra. Po jednym wyrazie z każdej strony tu jeszcze było Z. Jak jest więcej wydrapane, wtedy się odkrywają. I po drugiej stronie mamy J tutaj. I tylko tu jeszcze było rygor Y, czyli wyraz drugi. I więcej J nie ma. Kolejna literka to literka F. Potrzebna tutaj jak nie wiem co. F, tu, tu jeszcze było J. F tutaj do niczego nie... F S. No chyba że dadzą E, to wtedy tak. A tutaj F nie ma wcale. Czyli bonusa nie będzie i ostatnia literka to V. Cudownie. Czyli tutaj jest wyraz jeden. Tu jest, są wyrazy dwa. W bonusie było piętnaście złotych, a ja mam kontrolny G O. G O i co? I U. Czyli krzyżówka jest pusta, owocówka jest pusta, ale wygraną dały super linie, dając pięć złotych zwrotu. I jeszcze na dodatek te zdrapki dały bardzo fajny relaks. Także nie tylko wynik jest ważny, ale też przyjemność drapania, którą oczywiście miałam, bo te zdrapki bardzo lubię. Zapraszam na kanał do Mateusza. Mateuszowi jeszcze raz bardzo dziękuję za propozycję kolejną fajną i zapraszam również na mm, drugą taką propozycję od Mateusza. Jak mówiłam, jak to było, relaks za dychacza. <laughs> Mam nadzieję, że jutro uda mi się zrobić, bo mm, brakuje mi jednej zdrapki. Poszukam, jak kupię, to jutro wleci druga część od Mateusza. Pięknie dziękuję, Mateusz, za propozycję. Wszystkim obecnym dziękuję za obecność, za oglądanie i serdecznie zapraszam do kanału na Mateusza i do mnie na kolejne odcinki, na zmagania zdrapkowe. Do usłyszenia, pa!